Anita Lesiak, witam Państwa bardzo serdecznie w nowym programie, w którym będziemy przedstawiać skrót najważniejszych wydarzeń z ostatniego kwartału. 22 stycznia w Muzeum Przyrodniczym w Ciężkowicach odbyło się spotkanie samorządowców podsumowujące dotychczasowe prace związane z projektem Źródlany Szlak. Spotkanie zostało skierowane do przyszłych decydentów, w rękach których leżą dalsze losy tego kluczowego projektu.
To jest takie właściwie pierwsze spotkanie z grupą osób decyzyjnych, bo dotychczas pokazywaliśmy tą dokumentację i mówiliśmy, rozmawialiśmy z radnymi na zebraniach wiejskich, każdy u siebie, każda z gmin czy parki krajobrazowe również prezentowały nawet przez audycje telewizyjne, a dzisiaj już dochodzimy do konkretów. Dzisiaj musimy już walczyć o środki, aby to zrealizować.
Ten pomysł od samego początku, on mi się bardzo podobał i rok temu tutaj właśnie też namawiałem innych samorządowców do przystąpienia do tegoż projektu, rozszerzenia tego projektu jeszcze o kolejne gminy czy o kolejnych partnerów. Przyznaliśmy środki finansowe ponad 1 000 000 złotych na opracowanie dokumentacji. No dzisiaj zobaczymy, jak te środki zostały wykorzystane i jakie plany inwestycyjne zostały tam przygotowane na zbudowanie właśnie takiej urozmaiconej oferty turystycznej dla turystów, którzy będą chcieli tutaj przyjeżdżać.
Po dzisiejszym spotkaniu chciałbym uzyskać przynajmniej wstępną akceptację członków subregionu, bo z różnych stron dochodzą wieści, że z tego samego działania z funduszy europejskich są przygotowane dla tego subregionu inne projekty. My jesteśmy o ten krok do przodu, ponieważ projekty już są gotowe, już są zatwierdzone. Sporo żeśmy wykorzystali, bo przecież blisko 3 miliony na te projekty, a teraz tylko dobrze napisać wnioski i znaleźć swoje miejsce u oceniających, żeby te wnioski nie zostały odrzucone. Oczywiście wspólna umowa jest taka, że albo wszyscy dostaniemy, albo nikt.
Ostatnią niedzielę stycznia Klub Sportowy Ciężkowianka Ciężkowice po raz 13 z rzędu zorganizował halowy turniej piłki nożnej seniorów. W tegorocznej edycji zawodów wzięło udział 6 drużyn. Wśród nich znalazł się znany i lubiany Pectus Team.
Ciężkowianka ma już za sobą swoje pierwsze zmagania, teraz trwa ich kolejny mecz. Jak pańskim zdaniem ta forma ich się przedstawia?
Po pierwsze bardzo się cieszę, że po 3 latach, jak zespół Pektusa przyjeżdża do nas do Ciężkowic na ten turniej, pierwszy raz od 3 lat udało nam się z nimi wygrać, także to jest niewątpliwy sukces. Mają bardzo dobrą, mocną drużynę.
Wygraliśmy dzisiaj 2-1. Myślę, że zasłużenie. Gratuluję piłkarzom Ciężkowianki, jak i zespołowi Pectus bardzo dobrego widowiska.
Panowie, już trzeci raz uczestniczycie w tym turnieju. Wasz udział chyba staje się powoli tradycją.
No, przyjazd w rodzinne strony zobowiązuje i po raz trzeci na 13. turnieju jesteśmy. Pectus Team, drużyna braterska z przyjaciółmi. Wracamy w rodzinne strony, żeby znowu pokopać ze znajomymi w piłę.
W tym roku jest więcej drużyn z wyższych lig. Czy odczuwacie to, że ten poziom jest troszeczkę wyższy?
Myślę, że będziemy starać się sprostać poziomowi jakiś, jaki jest na tej dzisiejszej hali. Sam pierwszy mecz pokazał, że niekoniecznie sytuacje odzwierciedlają grę i tutaj nasza niestety porażka, chociaż nie do końca się możemy z nią zgodzić, ale myślę, że mamy jeszcze 4 mecze przed sobą i będziemy robić wszystko, co w naszej mocy, aby zająć jak najwyższe miejsce.
Ubiegły rok dla zespołu Pectus był dosyć intensywny. Dziesięciolecie zespołu, wydanie nowej płyty. Co będzie działo się w tym roku?
A przede wszystkim koncentrujemy się na promocji najnowszego albumu Pectus Kobiety. To płyta, która ukazała się w listopadzie ubiegłego roku. No i przede wszystkim mnóstwo koncertów. Już jesteśmy po rozmowie z burmistrzem. Mam nadzieję, że zobaczymy się na zakończenie wakacji w Ciężkowicach na koncercie.
Pierwszy kwartał tego roku w gminie Ciężkowice upłynął pod znakiem walnych zebrań sprawozdawczo-wyborczych w jednostkach ochotniczych straży pożarnych. W tym roku bowiem minęły kadencje dotychczasowych zarządów. W większości jednostek doszło do zmian na stanowiskach funkcyjnych.
W tym roku skończyła się pięcioletnia kadencja zarządu OSP Ciężkowice. Podczas zebrania strażacy głosowali nad składem nowego zarządu. Dotychczasowy prezes Augustyn Włodyka ze względów osobistych zrezygnował z kandydowania. Druhowie jednak nie zapomnieli o jego dorobku i podziękowali mu za lata pracy w dostojny sposób. O ocenę współpracy z jednostką OSP Ciężkowice poprosiliśmy zaproszonych gości.
Jednostka OSP KSRG Ciężkowice jest jednostką prężną, liczną, liczy dużo członków, jest dobrze doposażona w sprzęt i samochody bojowe. No, z własnego doświadczenia mam kontakt tu akurat z tą jednostką od 1994 roku. Oceniając działania, no to jest jednostka rozwijająca się, unowocześniająca swój sprzęt bojowy, samochody. No i też w zakresie licznie działającej tu orkiestry i członków czynnych jednostki operacyjno-technicznej, którzy na co dzień biorą udział w działaniach ratowniczo-gaśniczych.
Mamy okres w ogóle sprawozdawczo-wyborczy we wszystkich jednostkach. No tutaj w Ciężkowicach duże zmiany. Ustąpił były prezes, który ma wiele zasług tutaj, świetna współpraca z druhem Włodyką. Natomiast co nowemu życzyć? No, odważnych planów, realizacji tych planów. Trzeba mieć marzenia, trzeba dążyć do realizacji tychże marzeń. No, jak to każdy zarząd, no, ciężka praca to tylko przynosi efekty. Współpraca, jedność jednostki i to myślę, że będą dobre i widoczne efekty.
O plany i pomysły na przyszłość jednostki zapytaliśmy nowe władze.
Plany na pewno są ambitne, jednostka jest prężna, więc i plany są duże. W pierwszej wersji na pewno chcemy robić remont garażu, na który już czekaliśmy tyle czasu i myślę, że dzięki temu, że pieniądze już są w budżecie naszym, także myślę, że dokonamy tego i remont tego garażu zostanie zakończony.
7 lutego w Ciężkowickim Sanktuarium rozbrzmiało Oratorium Peregrinus z muzyką Dariusza Swoszowskiego do libretta Ryszarda Ostrowskiego. W składzie ponad 200 wykonawców znaleźli się nauczyciele i uczniowie szkoły muzycznej w Domosławicach oraz trzy światowe diwy operowe.
To oratorium traktowałem jako przepiękną modlitwę i to modlitwę uwielbienia. I w tej szczególnej scenerii naszego sanktuarium przed łaskami słynącym obrazem Pana Jezusa Miłosiernego treścią była pielgrzymka. Żyjemy na ziemi, ale idziemy jako pielgrzymi w stronę nieba. I tu w tym sanktuarium jakoś szczególnie mnie uderzyło na tym koncercie to spotkanie ziemi i nieba. Dlaczego? Bo tutaj przepiękny chór, orkiestra, ta ogromna ilość wykonawców, przeszło 200 i tych instrumentów, i soliści. I tak sobie patrzyłem na sklepienie naszego sanktuarium, gdzie ten artysta Józef Dudkiewicz namalował aniołów, którzy też wielbią miłosierdzie Boga. Jak popatrzymy właśnie tam w górę, to aniołowie tańczący, śpiewający, grający. Coś takiego również było tutaj w tym kościele, w tej świątyni, a więc takie połączenie nieba i ziemi i ta wielka modlitwa uwielbienia.
Koniec kwartału to przede wszystkim przygotowania do realizacji rządowego programu Rodzina 500+. W gminie Ciężkowice z programu skorzysta blisko 1200 rodzin, a świadczenie zostanie wypłacone dla 2,5 tysiąca dzieci.
Proszę powiedzieć, kogo ten program dotyczy?
Ten program będzie dotyczył rodzin i opiekunów dzieci, ojca, matki, prawnego opiekuna, które mają na wychowaniu dziecko lub dzieci. Nasze szacunki na dzień dzisiejszy mówią o tym, że tą pomocą objęte będzie prawie 1200 rodzin I 2,5 tysiąca dzieci. To jest spora ilość. Musimy sobie z tym poradzić, zwłaszcza że spodziewamy się, że w pierwszym okresie będzie taki natłok, gdyż każdy będzie chciał jak najwcześniej złożyć swoją dokumentację. My sami polecamy, ja zachęcam do tego, aby wszyscy ci, którzy będą korzystać z tego programu, otworzyli własne konta, nie będzie problemu, przelejemy środki na konto i będzie je można pobrać w każdej chwili, w każdym czasie.
Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny flash ze skrótem najciekawszych wydarzeń.